Poza tym dojazd tutaj jest kuźwa katastrofalny, nie? To miał być program w zasadzie kamperem na dziko w Bieszczady, a to się zaczyna, widzę, robić ekspedycja Bieszczady. Wjeżdżamy na kolejne fajne miejsce. To jest przy zjeździe do Lustowisk. Jest taki fajny punkt widokowy, tutaj można też się zatrzymać i przespać. Piękna panorama stąd jest. Proszę, już nawet można coś kupić do żarcia. Kolejne fajne miejsce po drodze do Lutowisk. Przy zjeździe do Lutowisk macie tutaj taki punkt widokowy. Jest tak pochmurno, no dzisiaj to niespecjalnie tutaj dronem jest, żeby polatać. Ale też tutaj można spać, nie ma oczywiście żadnych wygód, nie ma żadnych toalet, ale widzę, że tutaj w tym roku można już coś kupić. Jest jadłowóz tutaj jakiś, który stoi codziennie, bo przejeżdżamy już tutaj któryś z rzędu. A, toalety w tym roku też już są. I tu na tej górce za nami ponoć jest to najciemniejsze miejsce w Polsce. Tak zwany park nocnego nieba. Nie wiem, nie sprawdzali żeśmy tego, ale też możecie się tutaj na noc zatrzymać. Jak wygląda panorama z tego zaraz wam pokażemy. I tam na wprost są Lutowiska. Podobno najciemniejsze miejsce w Polsce, jeżeli ktoś astrofotografię lubi. No i postawili tutaj to i to ja teraz. No tutaj macie od razu lunetę, też możecie sobie popatrzeć przez tą lunetę. Oczywiście jest płatna. Tam na górę jak pójdziecie, to jest najciemniejsze miejsce w Polsce, podobno. Pięknie to. Dobra, wyjeżdżamy, jedziemy dalej. Tutaj tak wam tylko pro forma pokazaliśmy, gdzie można tutaj się przekimać jeszcze pod posianami. Jak tam po deszczach. Słuchajcie, spróbujemy się dobić do miejsca, nie wiem, czy to jest pierwsze na świecie, ale na pewno pierwsze w Europie miejsce, gdzie wydobywano ropę naftową. To chyba było tu, nie?
Tak.
Jest, Korodne. I Polana 9. No i kończy się asfalt. Tu już jest przeprawa.
Docieramy do Skorodne. Tu widać, że jest tylko 200 metrów asfaltu na odcinku 5 km. No jest cudnie, no. Dzika, dzika kraina. W dosłownym tego słowa znaczeniu. 4 domy tutaj stoją. Idziemy dalej, będziemy się starać próbować tymi lasami przebić do Polan. Nie ma nic tu, kompletnie nie ma nic. To co, to przystanek autobusowy stary?
Gdzie?
Nie, to szopa jakaś, myślałem, że przystanek jakiś. Ale sobie tu ludzie mieszkają, zobaczcie.
Kurde, sami sobie.
Sami sobie. Jedziemy dalej, mam nadzieję, że się przebijemy. Ach, otwór domek, przejdziemy. Przejdziemy.
Szkoda auta.
10 na godzinę, szybciej nie ma szans tutaj jechać. To już jest straszne zadupie, no jesteśmy 10 km w lesie od najbliższej drogi. Tu się asfalt na jeden samochód robi. I dotarliśmy do miejscowości Polana. Teraz co tutaj jest dalej napisane?
Nie wiem.
Aha, tu jest do tych szybów. Droga do kopalni ropy naftowej. Dalej już nie pojedziemy, dalej trzeba z trampka iść. Słuchajcie, jesteśmy w miejscowości Polana. Całkowity koniec świata. Całkowity. Jeszcze na takim końcu świata w Polsce nie byłem, a odwiedzimy jeszcze dzisiaj bazę nad Roztokami i tam jest tabliczka koniec świata. Sądzę, że powinni tą tabliczkę tutaj przenieść. Pójdziemy kawałek stąd, jakieś 600 metrów jest kopalnia ropy naftowej. Jest to pierwsze miejsce albo na świecie, albo w Europie. Sprawdzę to później, bo nie wiem, gdzie została wydobyta ropa naftowa. Wydobył ją profesor chyba Łukasiewicz i on dokonał pierwszej ratyfikacji tej ropy i powstała wskutek tego nafta, którą cały świat później opalał lampy naftowe. Nafta miała zastosowań tysiące. Oczywiście nie opatentował tego, tak więc ten wynalazek rozszedł się błyskawicznie po całym świecie. Kochanie, co powiesz na temat tych okolic?
Ja pierdzielę.
Co?
A boisz się tam iść?
Nie wiem, naprawdę. Trochę tak.
Powiem wam szczerze, że sam byłem w lekkim szoku, jak żeśmy się tutaj przebijali. Darujcie sobie tutaj przyjazd, chyba że ktoś lubi takie wędrówki, to z buta. Bo samochodem to mówię wam pod Bogiem, że jest tutaj... My mamy pneumatykę, możemy go podnieść, mamy opony założone takie, że po takich kamieniach sobie możemy jeździć, mimo że jesteśmy ciężcy. Ale też miałem takie obawy, czy się nie wrócić czasami. Nawet szefowa jest w szoku.
Totalne, kurde. Bezludzie.
To chyba ta ścieżka tu będzie prowadzić, wiesz?
Tego się obawiam.
Tego się obawiasz? No to idziemy zobaczyć. Takie żółte tabliczki nas prowadzą do tego miejsca. Nie ma żadnej informacji na niej. Bardzo grząsko. Błotko. No i chyba docieramy do celu, bo już widać tutaj tabliczkę. Dawna kopalnia ropy naftowej. Idziemy dobrze. Następny znak.
Boję się.
Nie bój się, bo ja sam w strachu jestem. Już jesteśmy, kochani, na miejscu prawie.
Naprawdę tutaj dziko.
Dobra, teraz będziemy do szybu schodzić. A, tu były dwa szyby. Szyb numer 5 i szyb Ludwik. Miejsce po szybie wygląda w ten sposób. Tutaj na dole jakiś strumyczek płynie. No powiem wam, że takie warunki lekko spartańskie były i jesteśmy tutaj całkowicie przypadkowo. Bo dzisiaj w związku z tym, że bardzo padało rano, postanowiliśmy sobie wyruszyć na taką objazdówkę miejsc znanych i nieznanych przez nas. I między innymi trafili żeśmy tutaj przez przypadek. Idziemy teraz do drugiego szybu zobaczyć, co tam zostało. Teraz idziemy do szybu numer 5. Ale jest tu pięknie, cisza, spokój, pachnie lasem.
A śmierdzi ropą.
Śmierdzi ropą?
Nie czujesz?
Wiem, katar mam lekki taki, coś mi tego.
Normalnie w powietrzu czuć ropę.
A faktycznie, teraz czuję ropę, no.
Masakra.
Czuć ropę. No i to jest pozostałość po szybie piątym.
Tyle lat i taki smród.
Czyli jak był szyb piąty, to tych szybów musiało być więcej tutaj.
Ale czuć ropą.
Czyli tutaj w 1886 roku wydobywano, tak ten szyb wyglądał. Zobaczcie sobie.
Jest tam?
Tą ropę tam widać jak stoi. Weź tego, zapal latarkę w telefonie.
Żeby to się nie zakopało, no.
Zapal latarkę w telefonie. Zaraz do środka.
O, to tam nic nie widać, ale tam coś stoi, no.
No,
To było przykryte, to przykryjemy. Widocznie ktoś to przykrył, żeby... Taka ciekawostka bieszczadzka. Trafiliśmy przez przypadek sami, to zajedziemy, chociaż ciężko było się przebić, tam kawałek jest taki dosyć ostry do przejechania. Ścieżka delikatnie pod górę prowadzi.
Tu jest taka natura, że masakra.
<laughs> To jest taka natura, że masakra. No i auto tam na dole mamy zaparkowane, trzeba iść pod górę jakieś 600 metrów, może 800 metrów. Ale takie żółte tabliczki was poprowadzą dokładnie na miejsce obydwu szybów. Nie wiem, czy tych szybów nie było więcej to. Ale tu jest dzicz, wam mówię, tu jest dzicz taka, że... Słyszycie ten szum? Słyszysz ten szum?
No?
Idę zobaczyć, co to jest.
Ale ładnie!
Fajnie, nie? No i właśnie to są Bieszczady. Takie dzikie odstępy, gdzie ludzie nie docierają. Gdzie ciężko się jest przebić samochodem nawet czasem, bo drogi są takie, a nie inne. Potrafią zaskakiwać takimi rzeczami. Słuchajcie, ale nie o tym. Ten szum zaaprobował mnie całkowicie i taki mały przełom. Jesteśmy w miejscu byłej cerkwi w Skorodnem. Oczywiście ta cerkiew już nie istnieje. Sama wioska Skorodne należy do jednych z najstarszych. Obecnie w wiosce mieszka 30 osób, plus minus, plus minus. Tam jest bodajże chyba 5 zabudowań. Wioska należała do rodu Kmitów, została założona przez ród Kmitów i powstała w roku 1533. Tereny te zostały przyłączone do Polski w 1951 roku. Jak większość wcześniej ta wieś należała do Rosji Sowieckiej. No, obecnie tutaj na miejscu tej cerkiewki, gdzie stała, jest zrobiony taki dla turystów taka wiatka. Można sobie tutaj usiąść, zobaczyć, jaki piękny motyw tam siedzi. No Bieszczady właśnie.